Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem zająć się rozlewaniem gnojowicy. Właśnie poza odcinkiem kupiłem sobie tą beczkę na gnojówkę, więc teraz pojadę napełnić do biogazowni. I właśnie będę rozlewał gnojowicę na tych moich polach. Właśnie na tych dwóch polach rośnie pszenica, tam już nawet urosła na tym jednym. A tam dalej rośnie rzepak, a tutaj właśnie gdzie pracownik sieje właśnie będą rosły buraki, właśnie jeszcze pracownik kończy siać. Więc okej, najpierw muszę pojechać do biogazowni i napełnić tą beczkę, więc sobie pojedziemy ją napełnić. A myślę, że sobie pojadę na skróty, będzie szybciej trochę. Właśnie akurat zdecydowałem się kupić tą większą beczkę, no bo ma ona większą pojemność oraz też większą szerokość rozlewania, więc będzie szybciej schodziła praca i nie będę musiał tak często jeździć i jej napełniać. Właśnie tutaj trochę mi się uzbierało już tej gnojowicy w biogazowni, bo trochę tej trawy sprzedawałem i właśnie zobaczymy, ile jej jest. Właśnie jak widzicie, mamy prawie 40 tysięcy litrów gnojowicy, więc powinno na dość spory czas starczyć. No i też planuję teraz, jak uzbieram trochę pieniędzy, kupić sobie sieczkarnię do kukurydzy i chciałbym już zrobić też jakieś zbiory kukurydzy na kiszonkę właśnie tutaj. Okej, mamy napełnioną całą beczkę, więc teraz możemy jechać rozlewać ją na polu. No jest to też dodatkowy darmowy nawóz, więc też bardzo fajnie, że tutaj oprócz pieniędzy za sprzedaną trawę lub kiszonkę dostajemy też gnojowicę. Oddalę sobie może trochę kamerkę, żeby było lepiej widać, jak będę rozlewał, na jaką szerokość to rozlewa. I okej, rozpoczynamy rozlewanie. O, widzę, całkiem szeroko to rozlewa, więc bardzo fajnie. Zresztą tu trochę gorzej widać, bo już ta pszenica trochę urosła, chociaż w rzeczywistości raczej nie powinno się rozlewać gnojowicy na zboże, które urosło, bo wtedy by mogło uschnąć, ale akurat to jest Farming Simulator, więc tutaj można to rozlewać i właśnie nawet nie wiem, czy to nie jest lepiej nawozić zboże, które właśnie rośnie, niż przed siewem. Bo się raz mi się zdaje, że nawiozłem chyba przed zasianiem i nie wiem, czy nie były mniejsze plony, chociaż to bym musiał jeszcze sprawdzić dokładnie, czy też można nawozić na ściernisko. A widzę, że to bardzo szybko schodzi to nawożenie tego pola. I też nawet na długo starcza właśnie to napełnienie tej beczki, bo na razie zużyłem tylko 5%, a troszeczkę już rozlałem tego, więc fajnie, że na długo to wystarcza. Więc nie będę musiał też tego obornika tu używać od krów i właśnie krowy zdążą trochę naprodukować tego obornika i będę mógł nawozić na zmianę właśnie moje pola, raz obornikiem, raz gnojowicą. No i w sumie teraz na razie za bardzo nie używałem też tego mojego rozsiewacza nawozu do tego sztucznego nawozu, ale myślę, że sobie na razie go zostawię, bo jak będę miał później więcej pól, no to będę jednak potrzebował też dodatkowo właśnie nawożenia tym sztucznym nawozem. Właśnie teraz myślę, że jak uzbieram trochę pieniędzy, to sobie kupię może tą sieczkarnię do kukurydzy i zrobię takie duże zbiory kukurydzy na kiszonkę, a później może sobie jeszcze jakieś pole kupię, żeby móc też zarabiać trochę więcej pieniędzy, no i w końcu też chciałbym się zająć leśnictwem.
No okej, mamy już nawiezione pierwsze pole, więc teraz pora na drugie pole. To i również jest pszenica, bo chciałem trochę też zebrać słomy dla krów, żeby właśnie mogły produkować obornik, więc sobie zasiałem trochę więcej pszenicy, tam dalej rośnie rzepak, a obok rosną buraki. To właśnie myślę, że poza nagraniem zrobię sobie żniwa, jak zarobię trochę pieniędzy, to chyba sobie kupię sieczkarnię i może w następnym odcinku zrobię już zbiory kukurydzy na kiszonkę. Właśnie jak widzicie, już teraz mam dość sporo pieniędzy, bo właśnie tutaj też zrobiłem sobie teraz żniwa i <clears throat> też udało mi się zrobić trochę pieniędzy i też posprzedawałem mleko oraz wełnę. Właśnie na mleko oraz na wełnie można naprawdę bardzo fajnie zarobić. No okej, mamy już nawiezione dwa pola pszenicy, teraz nawiozę pole, gdzie rośnie rzepak. O, widzę, że trawa mi urosła na łące, więc będę musiał też poza odcinkiem zająć się sianokosami. To sobie właśnie pozbieram trochę trawy dla krów oraz dla owiec i też może trochę dam do biogazowni. Może z tego małego pola wezmę trawę, zbiorę do biogazowni, bo właśnie zwykle tak robię, że właśnie jak zbieram trawę na tym małym polu, to daję ją do biogazowni, a z tego dużego pola zbieram trochę siana dla krów, a trochę dla owiec. Właśnie jak widzicie, bardzo szybko schodzi, bo ta beczka ma naprawdę bardzo dużą pojemność. Dodatkowo też ma całkiem fajną szerokość rozrzucania i można też jechać 19 km na godzinę, więc dzięki temu to rozlewanie gnojowicy idzie całkiem szybko. No i też fajnie, że właśnie nie trzeba napełniać tak często tej beczki, to też na dłużej wystarczy właśnie to napełnienie. Okej, został jeszcze ostatni taki mały przejazd na tym polu i jeszcze zostanie mi jedno pole do nawiezienia.
No i okej, jeszcze ostatnie pole zostało do nawiezienia i właśnie jak nawiozę to pole, no to będzie już koniec roboty. No i zostanie mi tylko poczekać, aż zboże urośnie i będę musiał zebrać to zboże. A wezmę sobie jeszcze, przestawię ten ciągnik, bo trochę mi może przeszkadzać, więc sobie go przestawię i właśnie będę kontynuował dalej moją pracę. A jego by się przydało nawet umyć, więc później go pojadę umyć też. I okej, myślę, że tu jeszcze chyba dwa przejazdy powinny zostać. O, to małego mijaka zrobiłem, ale to nic, to tyle to akurat nie jest zbyt dużo. No i okej, mamy właśnie ostatni przejazd i nawet niezbyt dużo zużyłem tej gnojowicy, bo na nawiezienie moich czterech pól zużyłem właśnie gdzieś około 33%, więc nawet niezbyt dużo właśnie poszło. No bo właśnie jak rozrzucałem obornik na tych polach, no to nawet schodził cały jeden rozrzutnik i jeszcze musiałem napełnić, a tutaj nawet połowa pojemności się nie zużyła, więc bardzo fajnie, bo będę mógł jeszcze następnym razem nawieźć moje plony. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.